Siemaneczko wszystkim, z strony Azik T M, a to kolejny odcinek. Y, tak, teraz w końcu będę głośniej mówił. Tak, jak można to zauważyć, wybiło mi osiem subskrypcji. Tak, jeszcze dwie i pokażę w końcu swoją twarz. Tak, i ostatni filmik był trzy tygodnie temu. Niestety. Tak, ponieważ mi się nic nie chciało. Albo to, albo tamto. No i też przez szkołę. No nie, w sumie przez szkołę? Nie. No więc tak, to będzie bardzo króciutki filmik. Tak, okej. Aha, i szykuję seven second challenge, tylko muszę się zgrać z kolegą i będzie wszystko dobrze. Tak, mm, gdy się z nim zgram, to będzie wszystko dobrze. Tak, chyba znacie wszystko, o co w tym chodzi. Aha, i pod tym filmem teraz zadawajcie pytania na Q and A, które będzie możliwe, że nawet w tym tygodniu. Tak, Q and A, w końcu Q and A. Tak, dobra. Jak mnie było słabo słychać, to naprawdę was przepraszam, ale to osiem subskrypcji na, na, naprawdę dzięki wam za to. Tak, za te osiem subskrypcji. Ba-, bardzo się cieszę. Okej, więc co? To już chyba było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. Yo.